Łeło! W końcu, po 2 tygodniach oczekiwania doczekaliście się tutoriala do Formuły 1. A ja, jako wybitny znawca i ekspert do spraw rajdów Formuły pierwszej, postaram się wam wytłumaczyć ten przepiękny sport. Tylko że nie jestem znawcą ani ekspertem. Tak więc bez zbędnego pierdolenia w moim stylu zaczynamy. Formuła 1 jest wyjątkowym sportem, bo jest to jednocześnie rywalizacja indywidualna oraz zespołowa, którą kieruje adrenalina, emocje, ekscytacja, walka o śmierć i życie, w przypadku Romana Grosjeana, czyli po prostu 20 bogatych ludzi jeżdżących sobie w kółko. To tyle, dziękuję za oglądanie. W zawodach trwających mniej więcej od marca do mniej więcej grudnia bierze udział 10 zespołów, a w każdym z nich dwóch kierowców. W przerwach między jednym a drugim sezonem siedzę zdepresjonowany w kącie i czekam 90 dni na Formułę 1, a zespoły mają 3 miesiące czasu na opracowanie i zbudowanie jak najlepszych bolidów według zasad FIA. W trakcie tej przerwy, na około 2-3 tygodnie przed rozpoczęciem sezonu, mają miejsce 3-dniowe testy, dzięki którym możemy się co nieco dowiedzieć o osiągach bolidów albo narobić sobie niepotrzebnej nadziei. Kierowcy w trakcie zawodów zdobywają punkty w wyścigach, których jest około 20 w roku. Mistrzem świata zostaje kierowca z największą ilością punktów na koniec sezonu. A ta rywalizacja zespołowa, o której mówiłem, ma miejsce dlatego, że drugie mistrzostwo trafia do zespołu, którego obaj kierowcy łącznie zdobyli największą liczbę punktów. I nazywa się to Mistrzostwem Konstruktorów. Okej, to teraz omówimy sobie, jak wygląda weekend wyścigowy. Tylko że taki normalny, bo są jeszcze weekendy sprinterskie, o których powiem za chwilę. Otóż od poniedziałku do piątku nic się kurwa nie dzieje, a każdy z obsesją na punkcie Formuły 1, tak jak ja, odlicza godziny do rozpoczęcia weekendu i układa wszystkie plany tak, żeby nie pominąć żadnej transmisji. W piątek odbywają się dwa treningi, w których kierowcy mają za zadanie przetestować bolidy i sprawdzić siebie samych na tym torze. W sobotę ma miejsce trzeci trening, a później są kwalifikacje. Celem kwalifikacji jest ustalenie tak zwanego grida, czyli kolejności na starcie wyścigu. Kierowcy osiągają to, wykręcając jak najlepszy czas okrążenia w trakcie kilkunastu minut. Kwalifikacje dzielą się na trzy etapy, które nazywamy odpowiednio skrótami Q1, Q2 i Q3. W pierwszej kwalifikacji bierze udział cała stawka, a pięciu najsłabszych odpada. Pozostała piętnastka przechodzi do Q2. Dokładnie tak samo jest w Q2, bo odpada pięciu najsłabszych kierowców, a ta najlepsza dziesiątka przechodzi do Q3. W Q3 sprawa wygląda inaczej, bo tam już nikt nie odpada, a pozostała dziesiątka walczy o jak najlepsze miejsca.
I właśnie według tej kolejności, jaką zakończyło się Q3, kierowcy będą startować do wyścigu. W niedzielę jest wyścig, który rozpoczyna się okrążeniem formującym, w trakcie którego kierowcy mają za zadanie rozgrzać opony i ustawić się na swoich polach startowych, nie wpierdalając się przy tym w barierkę Charles. W zależności od długości toru wyścig może mieć od 50 do nawet 78 okrążeń, tak jak w Monako. Na koniec wyścigu 10 najlepszych kierowców otrzymuje punkty. Chociaż aktualnie jest dyskutowany nowy system punktowy, według którego punkty ma dostawać 12 najlepszych kierowców. Dodatkowo jeden bonusowy punkt dostaje kierowca, który wykręcił najlepsze okrążenie w trakcie całego wyścigu. Pod warunkiem, że skończył w tej najlepszej dziesiątce. Czyli nawet jakby potężny Logan Sierżant zrobił najszybsze okrążenie, to i tak chuja za to dostanie, bo nie jest w top 10.
Masz. Bo co jest już? Nie dla psa!
To teraz krótko o tych sprintach. W trakcie weekendu ze sprintem, jest takich 6 w roku, oprócz klasycznego wyścigu odbywa się krótszy, który stanowi 35% dystansu tego normalnego długiego wyścigu. Punkty są rozliczane inaczej i otrzymuje je 8 kierowców. Co do opon, to obecnie mamy 5 mieszanek na nawierzchnię suchą i 2 na mokrą. Te suche oznacza się skrótami C1, C2, C3 i tak dalej. Im ten numer jest mniejszy, tym opona jest twardsza. Podczas weekendu wyścigowego używa się 3 spośród 5 dostępnych mieszanek. Organizator wybiera te, które najbardziej pasują do tego toru i aktualnych warunków. Oznacza się je jako hardy, czyli twarde, medy i softy, czyli miękkie. No i teraz co ten poziom twardości oznacza? Otóż zależność jest prosta, bo im opona jest miększa, tym ma lepsze osiągi, ale też się szybciej zużywa. Podczas wyścigu każdy kierowca musi zmienić opony co najmniej raz i nie może być to dwa razy ta sama mieszanka. I dlatego właśnie tak zwana jest strategia, czyli odpowiednie zaplanowanie, kiedy i na jakie opony zmienić. Wspomniałem też wcześniej, że są dwie mieszanki na mokro. Intery, których używa się, kiedy opady atmosferyczne wynoszą od 1 do 4 mm oraz wety, kiedy opady są powyżej 4 mm. Podsumowując opony. Czerwone są szybkie, żółte są średnie, białe są wolne, zielone na deszcz i niebieskie na powódź. Okej, to teraz szybko, <laughs> szybko, szybko wyjaśnię parę pojęć, o których często będziecie słychać w trakcie oglądania moich filmów. Litera P oznacza pozycję, no a cyfra to chyba kurwa oczywiste. Litera S jest skrótem od sektor. Sektory to trzy odcinki, na które jest podzielony każdy tor.
Nie wiem, czy naprawdę trzeba to tłumaczyć, ale pit to po prostu boksy, w których są garaże zespołów, tam zmienia się opony i tak dalej. Naprawdę. Pierwsze miejsce w kwalifikacjach, pierwsze miejsce na starcie wyścigu. DRS, Drag Reduction System, to taka klapka w tylnym skrzydle bolidu, którą można otworzyć w wyznaczonych strefach na torze, pod warunkiem, że jest się sekundę albo mniej za bolidem przeciwnika. Ta klapka, jak sama nazwa wskazuje, redukuje opór powietrza i przyspiesza bolid na prostych o około 20 km na godzinę. ERS, Energy Recovery System, inaczej bateria. To system, który zbiera energię podczas jazdy, której można użyć, aby zwiększyć moc silnika. Stint to okres od jednego pit stopu do drugiego, albo po prostu okres na jednej mieszance opon. Wyjeżdża na tor, kiedy zdarzy się wypadek. Wszystkie samochody mają obowiązek jechać za nim i nie mogą wyprzedzać ani innych kierowców, ani tego samochodu bezpieczeństwa. Od paru lat istnieje też odmiana Virtual Safety Car i po prostu w trakcie VSC kierowcy mają narzuconą deltę, której muszą się trzymać. Mamy oczywiście zasady, których kierowcy muszą przestrzegać, bo inaczej są narażeni na otrzymanie kar w postaci kilku lub kilkunastu sekund. Czasem może to kompletnie nic nie zmienić, a czasem nawet stratę kilku pozycji. Nie możesz wpierdalać się w innych kierowców i Esteban Ocon coś o tym wie. Nie możesz wyprzedzać innych poza torem. Kevin Magnussen coś o tym wie. Nie możesz wyjeżdżać poza linię toru. Tam kilka razy można, ale jeżeli zrobisz to za dużo razy, to jesteś narażony na karę 5 sekund. Max Verstappen na Grand Prix Imoli coś o tym wie. Nie możesz specjalnie hamować przed innym kierowcą. Fernando Alonso coś o tym wie. Nie możesz jeździć od krawędzi do krawędzi toru, czyli tak zwany weaving. Nie możesz przekraczać prędkości 80 km na godzinę w pit lane. I to chyba tyle z rzeczy, które potrzebne ci są do zrozumienia na samym początku Formuły 1. Na pewno o czymś zapomniałem, ale ciężko tak z głowy sobie o wszystkim przypomnieć. W każdym razie, jeżeli coś jest niejasne albo zapomniałem o czymś powiedzieć, to zapraszam do komentowania i zadawania pytań. Z mojej strony to tyle, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku już za tydzień.
I'm Kimi Räikkönen, the Finnish James Bond. Pass me the Heineken, I wanna stay drunk. Racing more than anybody, what you say, son? Pass me my steering wheel, I'm about to take off. I'm Kimi Räikkönen, the Finnish James Bond. Pass me the Heineken, I wanna stay drunk. Crashing out, you ask about it? Boys. Fun. Give me a penalty and I'ma say.